Maja Chwalińska, druga polska półfinalistka turnieju Śląskie Open. Maja, jak to się robi? Bo chyba ty byłaś jedyną osobą, która tutaj wierzyła w to, że ten mecz jeszcze uda się wyciągnąć w pewnym momencie.
No, to był beznadziejny mecz w moim wykonaniu, szczerze mówiąc. Ale cieszę się, że wyciągnęłam ten wynik, że wytrzymałam psychicznie, że wierzyłam do końca. Mm, no, nie wiem szczerze co <laughs> powiedzieć, bo naprawdę wydaje mi się, że zagrałam jeden z gorszych meczów, jakie ostatnio zagrałam. No ale tak jak mówię, cieszę się, że jestem w półfinale i, i wierzę w to, że jutro będzie o wiele lepiej.
A to jest tak, że przy takim dwa, wyniku jak dwa do pięciu, bo tyle było w trzecim secie z dwoma stratami serwisu, aczkolwiek to podanie akurat u was nie jest, powiedzmy, czynnikiem decydującym. Ty wciąż jesteś taka nakręcona, bardzo wierzysz, czy potrzebujesz kilku punktów, które tak cię jeszcze pobudzą? No bo dwa pięć to jest sytuacja słaba.
To znaczy zależy, jak jestem nastawiona też, więc tutaj reaguję różnie, ale akurat w tej sytuacji starałam się raczej wyłączyć, rozluźnić, bo robi-, bo robiłam po prostu za dużo błędów, w, w których w ogóle praktycznie w stylu, którym nie robię, więc po prostu starałam się wyluzować, <laughs> rozluźnić i, i puścić rękę i, no i zrobiłam to i wygrałam.
Śpiewałaś w przerwach, bo wiem, że takie zalecenia masz od psychologa.
Nie, nie śpiewałam. Raczej tak y, albo się uspokajałam, albo raczej tak motywowałam, ale nie śpiewałam.
A powiedz coś jeszcze o tej przeciwniczce, bo no jak na, jak na turnieje tej rangi, to ona gra takim ciężkim topspinem, taki bardzo fizyczny tenis, no i nie można powiedzieć, no może psychicznie trochę nie wytrzymała, ale fizycznie do samego końca była straszna walka.
No tak, dla mnie tak naprawdę te numerki nie grają, bo można wygrać z bardzo wysoko skwalifi- sklasyfikowaną zawodniczką, a można przegrać z nisko sklasyfikowaną, więc według mnie te numerki w kobiecym tenisie w ogóle nie grają i, no i byłam nastawiona na ciężką walkę i spodziewałam się tego, że ona będzie walczyć do końca, że będzie grała bardzo dobrze. Wiem, że ostatnio ma lepsze wyniki, więc spodziewałam się ciężkiego meczu i taki był. No ale tak jak mówię, cieszę się, że wygrałam.
No to my tylko gratulujemy i dziękujemy tutaj od kibiców, bo trochę osób przyszło. Gratulacje.